Mirku, co wybrać w budżecie trzydzieści trzydzieści pięć klocków? V czterdzieści, V sześćdziesiąt, Golf czy Auris? Coś rozsądnego. Rozsądnego powiadasz? No to na wejściu odrzucam łosie, bo one oczywiście są spoko, ale jak ma być rozsądnie, to nie z nimi. Budżet nie jest super, abyś kupił naprawdę zadbanego łosia, który gwarantowałby brak droższych usterek. Golf za trzydzieści pięć klocków to już wejdzie siódemka po dwunastym roku, ale max czternasty i w takie tylko celuj, jak szukasz benzyny. jeden cztery T S I będzie najrozsądniejszy z benzyn, bo mają już pasek rozrządu, więc są ok. A jak koniecznie musisz diesla, to jeden sześć T D I też będzie spoko, ale tam może być problem z wtryskami, ale nie musi. Auris za trzydzieści pięć koła to roczniki też podobne, trzynasty, czternasty, więc nowa generacja. Ale tu jest dużo lepiej, bo masz świetny silnik jeden sześć wolnossący i tego bym szukał. Jak chcesz diesla, to jeden cztery D cztery D, który jest mega, ale to nie jest demon prędkości, a do tego masz pakowne kombi. Więc co ja bym wybrał? Ja? Ja bym wybrał Aurisa. Dlaczego? Bo jak szukasz czegoś rozsądnego, to nie ma co oglądać się za łosiami czy golfami, bo Auris to świetne auto, które zadbane jest bardzo mało awaryjne. Jasne, że to używka, więc coś tam się może zepsuć. Ale z tej całej czwórki ryzyko jest najmniejsze.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz osiemdziesiąt procent mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki i zdrówka.